Różnego świata. Łączymy się serdeczną myślą z ich rodzinami.
Robi ktoś tego papierosa czy nie?
Mama robi!
Gdzie ona jest?
Siku robi!
Nikt nie powinien być pozostawiony bez wsparcia.
Już idę, już.
Bądźmy wrażliwi na ludzkie problemy, na potrzeby ludzi w różny sposób doświadczonych
Mamo, chodź coś zobaczysz.
Nie mam czasu na razie.
przez los.
Patrz.
W Polakach tkwią wielkie pokłady ludzkiej solidarności i troski o bliźniego.
Matko, co to jest? Ojejku, co to jest?
Trzeba je uruchamiać i wzmacniać.
No co to jest?
Dobro okazane drugiemu człowiekowi zawsze do nas wraca i wzbogaca wszystkich.
Nie wiem.
Co się dzieje, Rysiek? Co ty? No bo też wyzywasz.
Szanowni Państwo, niedługo przywitamy rok 2012.
To i też tego pełno.
Witamy go z nadzieją, wierząc, że spełni nasze marzenia
Ale co to jest, Adam?
Nie wiem, skąd mogę wiedzieć.
i plany, że przyniesie naszym rodzinom spokój, miłość i szczęście. Dla Polaków ten rok będzie szczególny.
U nas też.
Już za kilka miesięcy będziemy gospodarzami Euro.